Cześć, siemano, dzień dobry, witam serdecznie moi drodzy, z tej strony wasz technologiczny Samuraj Jack, Takemura bądź inny Ghost of Tsushima. Moi drodzy, jak każdy dobrze wie, bo każdy w domu ma kalendarz, rozpoczęliśmy wrzesień, czyli dosyć intensywny okres premier. Może nie w ostatnim tygodniu, natomiast w ciągu najbliższych 4 miesięcy, wrzesień, październik, listopad i grudzień, możemy spodziewać się wielu premier nie tylko ze stajni Apple, ale również i ze stajni Google'a. Poza oczywiście premierą, zbliżającą się premierą nowych iPhone'ów, która odbędzie się już jutro, a podsumowanie na kanale będziecie mogli obejrzeć pojutrze. No to oczywiście w ciągu miesiąca jeszcze będzie premiera nowych Google Pixeli, nowych MacBooków na jesieni, więc to jest dosyć prężno rozwijający się okres premier. A już jutro, jutro to dopiero będzie gówno burza. Zatem zapraszam na technologiczne podsumowanie tygodnia. Jak grom z jasnego nieba padła informacja na stronie iPhone.fr, w ramach którego mamy oficjalne, przynajmniej według tego, co podaje redakcja iPhone FR, mamy oficjalne ceny, jeżeli chodzi o jutrzejszą premierę nowych iPhone'ów. Jak to wygląda? No niestety nie wygląda to dobrze, ale o tym już mówiłem Wam od paru miesięcy, że ceny będą wyższe, a jakie dokładnie będą, już Wam przedstawiam. iPhone 14 podstawowy wersji 128 GB to wydatek 1029 euro, iPhone 14 Max 1129 euro, iPhone 14 Pro 1279 euro, a iPhone 14 Pro Max 1379 euro. Zaznaczam, moi drodzy, że jest to cena za modele podstawowe wersji 128 GB. Oczywiście, jeżeli ktoś jest zainteresowany większymi wersjami gigabajtów, trzeba będzie doliczyć dodatkowe kwoty. Tak jak mówiłem, jeżeli chodzi o modele 14 mini, w tym roku modeli 14 mini nie ma. Pozbyto się tego małego egzemplarza kosztem zastąpienia go alternatywą dla większej wersji 14 Max tańszej w wielkim cudzysłowie. Zatem jak to będzie miało przeliczenie na ceny polskie? Polska cena modelu 13 dotychczas, czyli jeszcze aktualnie najnowsza, 4199 zł, a policzyłem, że wprost proporcjonalnie, biorąc pod uwagę aktualny kurs euro, za 14 będziemy musieli zapłacić około 600 zł więcej, czyli 4750 zł. Wiadomo, tam Apple już albo odejmie te 10-20 zł, albo doda. Model 13 Pro był za 5199 zł, teraz będzie za około 5730 zł, czyli albo 5729, albo 5779, coś ten deseń. Model 13 Pro Max dotychczas był za 5699, teraz powinien być za około 6242 zł. Czyli krótko mówiąc, podwyżki cen będą obowiązywać każdy model i to będzie cena gdzieś tak od 500 do 600 zł wyższa względem aktualnych modeli. Nie będę się już rozpowiadać na temat tego, Co zostanie zaoferowane w nowych urządzeniach, bo wszystkie znaki na niebie, ziemi wskazują, że wiele tego nie będzie. Podsumowanie konferencji odbędzie się z mojej strony w czwartek z rana, kiedy przygotuję dla Was już materiał. Poza oczywiście nowymi iPhone'ami powinniśmy poznać nowego Apple Watcha, Apple Watcha serii 8 Pro. Oczywiście dotychczasowe modele z kopertą 41 oraz 44 mm w wersji 8 jak najbardziej będą, natomiast mamy jeszcze, i to już raczej potwierdzone info, biorąc pod uwagę wszystkie portale pokazujące aktualne case'y i etui do Apple Watcha serii 8 Pro, o przekątnej 49 mm, czyli będzie to naprawdę bardzo duży Apple Watch, no i jednocześnie jego cena będzie również bardzo, bardzo duża. Modele serii 6, 7 zaczynały się tam w zależności od koperty gdzieś za 1500 zł do około 2000 zł. Tak, ten model ma kosztować coś około 1000 euro, czyli bez problemu może on w granicach 5000 zł oscylować na polskiej stronie internetowej, zatem cena bardzo duża, tym bardziej biorąc pod uwagę to, że za około 5000 zł możemy mieć naprawdę turbo zajebiszczego, profesjonalnego Garmina do pomiaru naszych aktywności życiowych, jeżeli chodzi o sportowców. No i oczywiście poza iPhone'ami, Apple Watchami oraz nowymi wersjami oprogramowania poznamy nowe słuchawki AirPods Pro. Dlaczego wydaje mi się, że te słuchawki będą? Wszystko wynika z tego, że aktualna wersja AirPodsów Pro jest już na rynku od 3 lat i ona nie została zmieniona. Oczywiście zostały dodane wersje Max, AirPods 3, natomiast ta wersja Pro od października 2019 roku jest w dalszym ciągu niezmienna, w dalszym ciągu sprzedawana za takie same pieniądze, jakie oferowano nam te słuchawki 3 lata temu. No dobrze, moi drodzy, lećmy dalej, bo nie tylko Applem człowiek stoi. Leica tworzy nowy projektor laserowy Sign One, który może znajdować się zaledwie kilka centymetrów od ściany. No jeżeli ktoś zna markę Leica, to wie dobrze, że to nie będzie tani produkt, ale do ceny zaraz przejdziemy. Leica ogłosiła swój pierwszy projektor laserowy z ultrakrótkiego rzutu na dużym pokazie IFA w Niemczech, który jest w stanie wytworzyć obraz 4K o przekątnej do 100 cali z dźwiękiem Dolby Atmos. To nie pierwsze kroki Leiki do projektorów cyfrowych, które kiedyś sprzedawała pod marką Pradovit. Współpracowali również z innymi producentami projektorów. 100-calowy model Sign One ma kosztować około 7900 dolarów, podczas gdy 80-calowy projektor prawdopodobnie będzie kosztować około 6900 dolarów. No i moi drodzy, biorąc pod uwagę aktualne ceny, ja jestem już po etapie wymiany telewizorów. Wiem dobrze, jak wygląda segment telewizorów z wyższej półki, jeżeli chodzi o przekątne tam 60, 70 czy 80 cali. No moim zdaniem jest to cena bardzo, bardzo duża. Prawie 8000 dolarów za 100 cali, no to okej, 100-calowe telewizory teraz na ten moment są bardzo drogie. Aktualnie chyba najtańszym 98-calowym telewizorem jest z serii 7 TCL 98-calowy, on kosztuje około 24 tysiące złotych, ale projektor, który Rzutuje nam na ścianę 80 cali za 7000 dolarów, no to moim zdaniem jest bardzo, bardzo duża kwota, tym bardziej, że na ten moment jesteśmy poniżej, znacznie poniżej tej kwoty, kupić dobrej jakości OLEDa, chociażby od LG, który może zaoferować naprawdę świetną jakość ekranu te bardziej słoneczne dni. Już niebawem swoją premierę będzie miała nowa Motorola Edge 30 Ultra, czyli pierwszy cholernie interesujący mnie smartfon od Motorola. Jest to smartfon flagowy, którego cena powinna wahać się gdzieś tam w granicach 4,5 tysiąca złotych, a biorąc pod uwagę aktualne ceny za flagowce w 2022 roku, ja wiem, to dużo, ale 4,5 tysiąca złotych, biorąc pod uwagę wszystkie inne smartfony po 6-7 tysięcy złotych, wydaje się to cena rozsądna. Czym urządzenie się ma charakteryzować? Premiera, z tego co wiem, odbędzie się za jakiś czas, natomiast już do sieci trafiło nagranie prezentujące nową Motorolę. I cóż, obiektyw 200-megapikselowy, możliwość 125W ładowania, oczywiście Snapdragon 8 generacji pierwszej plus, no i wszystko to w oficjalnej cenie 899 euro, więc na papierze wygląda to bardzo dobrze, bardzo będę chciał przetestować sobie tę Motorolkę, bo to może być dobry, nie powiem może od razu, że flagship killer, ale na pewno konkurencyjny telefon dla tych wszystkich innych droższych telefonów po 2 czy 3 tysiące złotych więcej. Do samych premiery nowych Pixeli 7 oraz 7 Pro jeszcze trochę czasu, a do sieci trafił właśnie pierwszy unboxing Pixela 7 Pro prezentujący urządzenie. Na Facebooku pojawił się unboxing Google Pixela 7 Pro pokazujący zawartość urządzenia. Poza smartfonem Google Pixel znajdziemy także kabel z dwoma końcówkami USB-C i adapter. Niestety w pudełku zabraknie ładowarki. Oczywiście smartfon, jak dobrze wiemy, ma charakteryzować się dużym ekranem 6,7 cala AMOLEDowym, nowym procesorem Google Tensor 2, który powstał przy współpracy z Samsungiem. Ja jako przez dłuższy czas szczęśliwy posiadacz Google Pixela 6 muszę przyznać, że bardzo, bardzo czekam na siódemkę, nie 7 Pro, bo po prostu ten smartfon jest dla mnie za duży. W ciągu najbliższego miesiąca przekonamy się, jak ostatecznie prezentuje się nowy Pixel. Trzymam kciuki pod warunkiem, że cena będzie dobra, a już to, że nie będzie w Polsce, to jest już dla nas jasne. Segment growy. Do sieci trafiła informacja na temat wielkości nowego NBA 2K. No i cóż, swojego czasu mocno, pamiętam, jarałem się tym, jarałem w wielkim cudzysłowie, w sensie no przerażała mnie fakt, że Call of Duty potrafiło zajmować po 100-120 GB. Na ten moment nowe NBA 2K ma ważyć minimum 152 GB, a przypominam, że jeszcze będą aktualizacje, podaktualizacje, więc nie zdziwię się, jeżeli wielkość gry sportowej o NBA będzie zbliżać się nawet do 200 GB. HBO Max dosyć nietypowo promuje nowy serial prequel Gry o Tron, czyli House of the Dragon, który to w postaci pierwszego odcinka został udostępniony na YouTube. Niestety na ten moment w Polsce jest niedostępny. Info udało mi się znaleźć w Stanach Zjednoczonych na The Verge, więc jest to dosyć oryginalny sposób promowania odcinków, natomiast z tego co zauważyłem, jakoś dużej ilości wyświetleń na YouTubie nie zebrał, biorąc pod uwagę skalę oraz ogrom HBO Max. Ja jako ogromny fan przynajmniej tych pierwszych sezonów Gry o Tron uważam, że House of the Dragon Zapowiada się bardzo, bardzo dobrze. Na ten moment pojawiły się 3 odcinki, 3 obejrzałem i jeżeli ktoś był i jest fanem pierwszych sezonów Gry o Tron, gorąco, gorąco polecam, bo to jest absolutnie moim zdaniem dobry serial. Już dzisiaj, bo 6 września 2022 roku odbędzie się prezentacja Night City Wire, na której zostanie przedstawiona nowa łatka do Cyberpunka 2077 w wersji 1.6, nowa produkcja Netflixa Cyberpunk Edge Runners i według tego, co pokazuje nam Twitter, czeka nas jeszcze kilka niespodzianek. No nic, moi drodzy, patrząc na to, co chciałem Wam przekazać, to chyba byłoby wszystko. W tym tygodniu widzimy się na kanale jeszcze 2 razy. Pojutrze rano, myślę, że gdzieś tak około godziny 8-9 podsumowanie z konferencji zostanie wrzucone. Ja jestem świadomy, że nie każdy ma czas i ochotę oglądać dwugodzinną konferencję i wyłapywać te najfajniejsze momenty, które potencjalnie klienta mogą interesować, więc w czwartek na kanale podsumowanie około 10-15 minutowe, blisko pewnie dwugodzinnej konferencji, a w weekend recenzja jednego z dwóch telewizorów, które postanowiłem wymienić. Jak dobrze wiecie, ja dotychczas korzystałem prywatnie z niskobudżetowych telewizorów QLED od Samsunga z roku 2019, więc po 3 latach, ja tak zazwyczaj co 3-4 lata zmieniam telewizory, więc doszedłem do wniosku, że chyba trzeba zmienić telewizory na coś lepszego i powiem Wam, że stosunek cena-jakość, mimo ogromnej sympatii, jaką darzę TCL, mimo przeogromnej sympatii, jaką darzę Sony, tak no Sony flagowe swoje telewizory ma bardzo, bardzo, bardzo drogie, tak myślę, że stosunek cena-jakość LG w dalszym ciągu zamiata, więc LG w wersji 65-calowej oraz 83-calowej z serii C2 weekend na kanale. Jeżeli materiał okazał się dla Was pomocny, gorąco zachęcam, choć nie zmuszam, o pozostawienie tej motywującej łapy pod filmem. Widzimy się za 2 dni na 100%. Miłego, spokojnego dnia, popołudnia, wieczoru życzę. See ya!